Witam, ja jestem Zenek, to jest Cities Skylines, kolejny odcinek przedstawiający, powiedzmy, możliwości tej gierki. A to jest, kurczę, Los Santos, tak jak widać. Widać albo i nie, bo nie wszyscy pewnie grali w GTA 5. Poza tym tak na pierwszy rzut oka pewnie nie widać, że to jest Los Santos, ale jeżeli zrobimy już tak, oddalimy trochę tą mapkę, obrócimy sobie kamerkę, no to raczej to już będzie przypominało Los Santos. Wygląda to naprawdę bardzo ładnie. Kurczę, koleś, który to wykonał, czy też osoba, która to wykonała, troszkę musiała się napracować. Oczywiście miasto no, traci, nie jest to jakiś, kurczę, ekonomiczny, kurczę, powiedzmy sukces, nie jest to miasto, bo ono po prostu będzie tracić forsę i tyle. Ono jest zrobione po to, żeby, tak jak powiedziałem, no, przedstawić możliwości ewentualne gry, programu. To Los Santos wyszło kolesiowi naprawdę świetnie. Mamy tą, kurczę, górę, na którą wszyscy się wspinają, w sumie ona jest tutaj gdzieś i spróbują skakać z niej, czy spadać, czy coś w tym stylu. Mamy wszystkie lokacje tak naprawdę chyba z gry. Pytanie, czy można odnaleźć tutaj mieszkania, czy też te dzielnice, w których mieszkają główni bohaterowie gry. Boże, ten Murzyn, kurczę blade, psychopata, jakkolwiek oni się nazywają, no sorry, nie pamiętam, kurczę, to ich imion. No i ten, kurczę, tatusiek udający głowę, kurczę, mafijnej rodziny, czy też w sumie jest taką jakąś tam głową mafijnej, taki, kurczę, godfather powiedzmy. No w sumie trzech głównych bohaterów, wiadomo, no. No a sama mapka wygląda dość ciekawie. O, jest to, kurczę, to pustynne miejsce, są też wiatraki. Pytanie, czy jest kolej fajnie, równie dobrze oddana, bo tam pamiętam była fajna akcja na motorze, gdzie się ścigało z pociągiem. Bo tutaj jakieś linie kolejowe są. A, jakiś pociąg sobie nawet śmiga tutaj. Pociąg towarowy. Można było to, pamiętam, fajnie gonić ten pociąg motorem. A tutaj co mamy? Wielka biblioteka, ekstra. A, czy tu mamy elektrownię atomową? Czy mi się wydaje? Elektrownia atomowa, dokładnie. Ile to miasto ma zapotrzebowania na energię? Zużycie 514 MW generuje 1070. Nice. Wiatraki są. Puścimy sobie. A, proszę bardzo, jak to fajnie wygląda. Wszystko się ładnie kręci. A pociągi sobie śmigają. Samochodziki oczywiście jeżdżą, no jak to w Grand Theft Auto, nie? <laughs> Pytanie, gdzie są, kurcze, ten? Gdzie są... Mamy lotnisko. Lago Zancudo, nie wiem, cokolwiek. Czy to są, kurcze, to są chyba nazwy przeniesione w 100%, odwzorowane z gry. Mamy, kurcze, Mount Chiliad, tak się chyba nazywa ta góra. Braddock Pass, Mount Gorda. Mount Gorda. Co my dalej tutaj mamy?
A tutaj jest Sandy Shores, czyli jakieś kurcze piaskowe wybrzeża chyba. To się powinno tłumaczyć Grand Senora Desert. Grand Senora Desert, czyli jakaś pustynia. Vinewood Hills mamy. A co tutaj mamy? Tonga Valley, Tonga Hills. Jak to się... Tongva Hills, coś w tym stylu. A Boże. Co to jest? Pacific Bluffs? Pacific Bluffs. A to mieścina jak się nazywa? Kumasz. Tam to jest jakieś, to nie jest, kurczę, Los Santos. Los Santos się zaczyna tutaj. No i mamy dzielnicę Los Santos chyba. Morningwood? Morningwood, Backlot City, Backlot City. Aha, to są jakieś chyba pomniejsze jeszcze miasteczka, które miasto po prostu wchłonęło. Downtown Los Santos. No i co my tu mamy w centrum w sumie? Wieża transportowa? Okej, biuro usług usługodawców. Ekstra. Biura Colossal Order. O, to są takie budyneczki, które tam losowo chyba. Pytanie, czy co można tutaj zakupić? Coś fajnego. Wszystko już praktycznie zostało wybudowane. Niestety, no tak jak powiedziałem, miasto nie zarabia, więc trudno jest, kurczę, budować tutaj coś nowego. A tutaj co mamy? Stadion, o proszę bardzo. Rzućmy okiem na stadion, jak wygląda. Całkiem fajnie. A tutaj brakuje energii? A dlaczego lotnisko nie ma energii? Fajnie samoloty startują, stateczki sobie pływają. Mamy też oczywiście port. A gdzie on jest? Tutaj jest port. A, jakieś kurcze stacje towarowe dla pociągów. O, jakieś mniejsze kurcze. A czy to są strefy industrialne? Tak, to są strefy industrialne tutaj. No tak jak widać, miasteczko wygląda fajnie. Tutaj kurczę fajnie ściek wylał. To takie czarne plamy to są chyba ścieki? Nie wiem, muszę zobaczyć dokładnie, czy to jest ściek. Tak, to są zanieczyszczenia. Ewidentnie. W sumie tutaj też są jakieś dość mocno zanieczyszczone, te wybrzeże jest. Statek towarowy sobie śmiga. Pytanie, dokąd one śmigają. Co my tutaj mamy jeszcze? Palornino Highlands. Coś w tym stylu. O, proszę, nawet to jest zapora. Nawet się trafiła. Ciekawe, czy w gierce jest zapora? Pewnie jest, kurczę blada. <laughs> Nie no, świetnie to jest zrobione, naprawdę mega. Na Steamie ten kurczę save, bo to nie jest mod, to jest po prostu zapisana gra. Mam masę, kurczę, tak naprawdę pobrań i masę, masę, masę bardzo dobrych komentarzy. No po prostu ludziom coś takiego się bardzo spodobało.
Ja sam mam pomysł, żeby zbudować jakieś miasto, kurczę, od podstaw, nie patrząc po prostu na pieniądze, tylko wziąć sobie, odpalić edytor i coś zbudować, bo naprawdę można w tej gierce robić świetne rzeczy. No szkoda, że nie mam wersji Deluxe, bo tam bym miał kilka dodatkowych fajnych budynków, tak jak wieża Eiffla i parę innych fajnych rzeczy. Ja się tak zastanawiałem, czy nie zbudować sobie Paryża, a przynajmniej spróbować zbudować jakiegoś centrum tego Paryża, no bo Paryż to duże miasto. No i postawić tam oczywiście wieżę Eiffla i tak dalej, jakieś pola elizejskie potworzyć i coś w tym stylu. No zobaczymy, może sobie dokupię tą, jeżeli będzie w ogóle sprzedaży możliwość dokupienia tych dodatków z Deluxe, z wersji Deluxe, <clears throat> to tam no ta wieża Eiffla by stykła, tam jeszcze jest kilka fajnych innych budyneczków. No a na razie przyglądamy się z lotu ptaka, podziwiamy Los Santos. Lotnisko, które nie ma zasilania, całe centrum, jakieś inne kurcze mieściny, co my tu mamy? San Czlanski Mountain Range. Co to jest? San Chinaski Mountain Range, okej. A co to jest w ogóle za budynek tutaj? Centrum Nauki, <laughs> okej. Tu jest jakaś kolejna mieścina Grape Seed. Grape Seed, czyli jakieś nasiono winogron. <laughs> Nasiona winogron. Pytanie, czy oni tu winogrona uprawiają. Skoro tak to się nazywa. Są same kurcze domki mieszkalne chyba. The Real Center. Wystarczonej liczby pracowników nie mają tutaj. Czy to jest przemysł? A, to są chyba ten. Dobra, to jest, dlatego to się nazywa, bo to jest część industrialna, ale to jest część industrialna zajmująca się rolnictwem, tak mi się wydaje. Dlatego oni tutaj pewnie uprawiają jakieś kurcze winorośl, wino tworzą i tak dalej. No, pełen wypas. Można sobie obejrzeć górę. No góra jest świetnie zrobiona, naprawdę. Z każdej strony sobie obejrzeć taką górę. Prawie wejść, kurczę blade, na sam szczyt. I jesteśmy na szczycie, na którym jest... Co? Na którym jest linia wysokiego napięcia. <laughs> Okej, szkoda, że nie ma tej skoczni. Nie wiem, czy ona się znajduje właśnie tutaj na tej górze, ta skocznia, z której tam... Znaczy kolejka w sumie linowa. Tutaj kolejek linowych niestety nie można budować. Ale to jest chyba ta góra, ten Mount Chiliad. Tak mi się wydaje, że tam jest zamontowana w grze, kurczę, kolejka linowa. Można z niej sobie skakać albo sobie ją zjeżdżać po prostu gdzieś na dół. No, <clears throat> jak wam się podoba? Mi się Los Santos bardzo spodobało. Save, kurczę, wczytuje się dość długo, czyli pewnie zajmuje to w pamięci dość sporo. Poza tym sam save waży chyba jakieś 12 mega. Jak na tą grę to jest dość dużo.
Zobaczymy, jak z przestępczością właśnie. <laughs> Przestępczość w Los Santos. No nie ma przestępczości w Los Santos, ludzie. Nikt nikogo nie napada, nie robią jakichś napadów na banki, heistów i tak dalej. Więc tak, a korki? Jeżeli chodzi o samochody, no trochę ich tu jest. Rzućmy okiem na hałas. No hałas jest dość spory. Tutaj są jakieś strefy industrialne, porty i tak dalej. To na pewno będzie sporo hałasu. No ale przestępczości nie ma. Jest kilka komisariatów, przestępczość wynosi 4%, <laughs> pełen wypas. A zobaczmy, jak zasoby naturalne. Tu mamy jakąś ropę. Tu w sumie tylko jest ropa. Tu też jest trochę ropy. I to tyle. Rekreacja, budynki unikatowe. No, trochę tych budynków unikatowych jest. Jest jakiś usługodawców i tak dalej. Stadion mamy. Oceanarium tutaj jest. Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Teatr Cudów, opera, Wielka Biblioteka, coś tutaj jeszcze było, pamiętam. Centrum Nauki. O, trochę budyneczków jest postawionych. Dzielnice, proszę bardzo, jak ładnie są pokazane. Ile tych dzielnic jest? No naprawdę jest ich dość sporo. Cała, kurczę, wyspa jest podzielona bardzo ładnie na dzielnice. Mamy też jezioro, które jest dzielnicą, ale bez nazwy. <laughs> Okej, no tak wygląda Los Santos. Bardzo ciekawy save. Ciekawe, czy można sobie ten zaraz odpalić widok z jakiegoś samochodu. To by było dobre. Można śledzić suwa. Pojeździmy trochę ze suwem. Co wy na to? <laughs> Będzie zabawnie. Poczujemy się prawie, jakbyśmy grali w GTA. Szkoda tylko, że nie ma moda, który pozwala na kontrolowanie samochodów. No to by było genialne, pojeździć sobie w tej grze w Los Santos. <laughs> To by było naprawdę świetne. Wiem, że jest jakiś mod, który pozwala po prostu być w kabinie takiego samochodu, ale niestety dalej nie można nim kierować. Trochę słabo, a gdyby można było kierować takim samochodzikiem, to tak naprawdę to byłoby to jakieś no mistrzostwo świata. Gdzie jest mój SUV? Zatrzymał się. Dobra, myślę, że coś się zbagowało. Eryk Cegła? Właściciel Eryk Cegła. Bardzo dobre wykształcenie. Bardzo dobrze wykształcony dorosły. Ekstra. <laughs> Mieszka w rezydencja Karwiny. Rezydencja Karwiny? Okej. Pracuje w Frank's Gourmet Fish Stick Factory. W fabryce. Bardzo dobry, bardzo dobrze wykształcony. Pracuje w fabryce. No jedzie do pracy w tej chwili. Jeździ suwem, tak jak <laughs> widać. Jest zadowolony z życia ogólnie. Pełen wypas. Zobaczymy, gdzie jest ta jego fabryka. Dobra, koleś wbija do jakiejś strefy industrialnej, tak jak widać.
Zobaczymy, ile mu to zajmie dojechanie do pracy. Troszkę mnie tutaj katapultowało w górę, że tak powiem. No, chyba dojechał. Wysiadł z samochodu i poszedł do pracy. No okej, to ja będę kończył. To był taki, powiedzmy, kolejny filmik, który przedstawia możliwości Cities Skylines. Koleś sobie wybudował, czy też ktoś sobie wybudował, stworzył w edytorze po prostu Los Santos z GTA 5. No i tyle. Okej. Dzięki wielkie i do zobaczenia w odcinkach z tej serii. Ja to publikuję jako taki, powiedzmy, spoiler, czy taką zapowiedź rozgrywki w tą grę. No popykać będzie można, znaczy gram już teraz w nią i nagrywam odcinki, naprawdę gra się naprawdę, no, bardzo, bardzo miodna jest, bardzo grywalna. Co tutaj dużo, bardzo, co tutaj można jeszcze dodać? No, świetna gierka, świetna gierka po prostu. Mam nadzieję, że seria zostanie dobrze przyjęta. Chociaż już widziałem jakieś komentarze tam pod tym pierwszym filmikiem, ludzie chcą serię, czekają na tą serię, więc myślę, że będzie ciekawa. Dobra, z mojej strony to tyle. Dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, hej. Los Santos z bliska. Nara.